Siemaneczko ziomeczki, witajcie w kolejnym odcinku e, z PvP e, z Cra- Crazem oraz z Pingwinem, tylko ten pingwin tylko ten
Dzień dobry. Dzień dobry.
Siemaneczko!
Jakieś książeczki.
pingwin chyba ten pingwin chyba gdzieś kurde.
Black
Pingwin nie jest ogarnięty i nie było go na przywitaniu, więc skaczemy!
No.
Albo nie, chwila na pingwina.
Na trzy o, poczekaj, bo ping, ping.
Biegnę do was moje
Dobra, trzy, cztery.
Trzy, cztery.
rude speleczki.
Come on. Bum, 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 headshot, bum, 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 bum.
Bum, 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 bum. Bum, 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 bum.
Zabiłem. Ej, za, za nami, za nami, za nami. Ziomki.
Bum, bum, bum.
Dobrze, Filip.
Zabiegam.
A teraz...
Ej, tutaj z góry, z góry biegną. To jest taka fala zombie, które trzeba zabić.
Idę do ciebie, uważaj, klepią cię.
O fuck, klepią mnie we dwóch.
Ej, wybi...
Zabili mnie.
Ej, wybijcie mnie łapką. Ej, tutaj jestem.
Aaa.
Ej, dobra, skaczę do was, bo ja zginąłem.
Aha. Yy, czemu oni na mnie idą? Idźcie, nie kocham was. O, podziałało.
Dobra. Ej, zabiłeś mnie, Kapi.
No, <laughs> przepraszam, ale chciałem zgarnąć hajs.
To dobrze.
Sam padłem.
Bo było, ty byłeś już stracony w tej pozycji.
W tej pozycji.
O, zabiłem.
W tej po pozycji.
69. Ej, Diaks zaraz chyba skoczy.
Ej, Kapi.
Zabiłem typa.
Je- i- Skaczę, skaczę.
Chodźcie do mnie, jestem tu. Ej, ktoś biegnie.
To jestem ja. A, to...
MCTTTTTT2. MCTTTTT2. Dobra, jakiś Matrix. Matrix jakiś.
Bi- Dlaczego mnie bijesz?
Nie, Matix. Ja cię nie biję.
Mati.
O.
A mi wchodzisz pod celownik.
Dobra, ja mam go gdzieś.
Ale...
No bo celownik jak w BF-ie czwórce, nie?
No. Sta-
O to wchodzisz mi pod niego. Ktoś tutaj wbija, ktoś tutaj wbija.
A propos...
O mama mia, ktoś tutaj wbija.
A propos BF-a, widziałem... A propos BF-a, y, widziałem...
Ja.
No Filip, chodź tu, bo my z Erwinem tutaj wszystkich czy- czyścimy. Ja, Jezus, teraz Batory mnie zabije, bo ty nie przyszedłeś pomóc.
A ja... Właśnie, Erwin.
No właśnie, Filip.
Batory, y, znaczy Kapi, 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 Kapi.
Co?
Mistrz, mistrzu. Gdzie jesteś?
Co? Ej, mam 4300 monet.
K- Krejzuś.
Tak, a ja znalazłem skrzyneczkę.
No, no, co?
Tak.
Ej, uważaj za tobą, masz typa, masz typa, masz typa, masz typa.
Nie widzę.
Mateusz Wojczak. Jakiś. Wojtczak.
Kurde!
Jak to jest któryś z naszych widzów, no to człowieku, człowieku, jesteś stracony.
Nie! Report.
Ej, stary, mam cztery tysiaki. Eee, odcinek znowu będzie trwał 10 minut.
Ja mam cztery tysiaki trzysta.
Eee, ej, stary. Crazy, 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 crazy.
Co?
Eee, ten.
Jest taki crazy. Tak crazy, just crazy.
Taki crazy z kobietami w łóżku.
Mm, Też.
Jestem taki crazy z kobietami. Ej, no ale chodź tu ktoś. W ogóle Sachas mnie zabiłeś.
Poczekaj, ja wyrzucam jakiś kupa EQ.
Ej, sorry. Nie, bo kle...
A, ale byłeś w straconej pozycji.
Byłeś, by, skoczyłeś mi na celownik. A propos, a, a propos BF-a, no to widzieliś, widziałeś już mój filmik z niesamowite opcje Google. Tam jest... Yy,
Ej, ściągniemy sobie BF-a na Originie?
I co? No ja mam.
A ja chyba go usunąłem, ale chyba da się jeszcze ściągnąć, nie?
a, a jest tam multiplayer?
Poczekajcie chwileczkę.
Albo gramy we FIFA World.
Dobra.
Tak.
Jezu, ktoś mi wyrzuca EQ Gratulation Station.
Ej, pomszczę cię, pomściłem cię, Erwin.
Taki biegnij.
Piotrek mnie bije, nie! Piotrek, strefę mi zarzucił na mordę. I idę tam.
No, yy, to jest...
Uciekłem, uciekłem, ale zaraz Batory mnie dobije. Co to ma być?
Battery mi się trochę kojarzy z Beethovenem takim.
Ja cię uratuję?
Dzięki, że mnie uratujesz. Ale chodź tutaj, wskocz pod lód.
Ja żartowałem.
Dobrze.
Biegnę do was, biegnę do was.
Batory tu wskakuje. Batory tu wskakuje. Uważaj.
Bateria.
Ała, bijesz mnie.
Nie, to nie ja.
Kurde, nie, mo nie mogłem trafić w dziurkę i nie skoczyłem.
Uważaj. <laughs> Nie mogłem prawie.
To masz problem.
To, oj, to w przyszłości też nie będziesz umiał. Nie wybijaj mnie, Filip, zabiłem i kit.
Ej, ja, ja klepię Batorego. Batory, Batory, Batory.
Dobra, ja nie mogę stąd wyjść. Filip, spróbuj mnie wybić łapką teraz.
Ja ciebie wybiję.
Hej. Bum, bum, bum.
No nie!
A!
Matix mnie zabił. Ej, mam 4700.
A mnie sacha.
Ile wy macie hajsu?
O.
Haha.
Ja tam wskakuję Matixowi na łeb.
Ja mam dwa tysiaki.
Mam 4300.
Matix, chodź tu, chodź tu. Zabiłem Matixa.
Mój odcinek już trwa.
Pingwin, chodź no.
Nie podglądaj mi spódniczkę, ty zboczeńcu jeden.
Ej, stary, stary, ja tutaj jestem, więc mnie nie bij. Okej?
Dobra.
Czekamy na...
Ja ci nie podglądałem spódniczki i masz teraz duf.
Tak, mhm. Spódniczkę mi podglądałeś, zboczeńcu jeden.
Ej, ale klepa jest.
Ja tutaj będę bił ludzi.
Ja, ja...
Ha.
Masz tu, masz tu coś.
Ej, Batory na ciebie poluje, uciekaj.
Ej, Batory, Batory, Batory.
Batory, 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 masz w dupę, bo jesteś baterią gównianą. Energizerem jesteś, zabiłem go.
To sojusz.
A ja nawet...
Gówniany Elijah Energizer. Nigdy nie ładuje tak jak ma być.
A! Tam coś jest.
No to mój item, odwal się, to moje, idź.
A! O Jezu, co mnie bije?
Bo jestem...
Serio? Batory.
Batory, batory! Zginiesz, baterio nubska! Zginiesz! Zginiesz! Zginął! Zostaw mnie, pingwinie, proszę.
To ty mnie zostaw, bo ci zjem matkę i nazwę salceson z prądem.
Dobra.
Kurde, ktoś mnie bije!
No piasek! Wszedłeś w piasek! No on wszedł w piasek tej!
Nie. No bo ja chciałem tego Icensa.
Ej, bije mnie Beethoven, znaczy Batory.
Ej, ja mam 5100.
A ja mam 4500.
Pingwin, okej, sojusz, sojusz, pingwin, proszę, proszę, zapomnij o tamtej sytuacji, miejmy sojusz! No Batory, pingwin, pingwin! Sahas, oż ty.
Zjem ci matkę! Już ci jem! Już ci ją!
Zabij Sahasa, bo on jest zły.
Pieruna.
Ty pierunie!
4600.
Wbiłem, wbiłem i go zabiłem, nice.
Ile mam kasy?
Batorego, Batory. No co? Nie! Ja myślałem, Filip, że ty tutaj jesteś, a tutaj jakiś Dark Phantom mnie bił. Przez ciebie wszystko.
Nie, bo, bo Erwin mnie zabił.
Pingwin, jestem za tobą! Chodź uratować naszego kolegę Erwina.
Wiem jak... Wiem!
Dobra, uratuję cię.
Ja go uratuję!
I...
Uratuję cię! Moc drzewa aktywowana.
Ty! Jestem Megazordem.
Jestem megazordem.
Ej, dawaj, ja, ja ci dam knockbacka.
O, jakiś Ritex!
Chodź tego Ritexa. Ej, Filip, masz plecy, masz plecy. Klepie, klepie
No, i wiesz, ja
Ty też tam masz
tobie.
nie mam pleców.
plecy.
Ja nie mam pleców, sorry.
O, dobrze. Plecy. Da, da, dam ci knoka, dam ci knoka.
Dam ci knoka.
Knoka w dupę.
Ja się bierz tego pi Piccolo.
A ja klepię się z typem. Chodźcie tego Ritexa, Ritexa, bo on ma łuk.
O, i ktoś mnie wybił.
Ritexa, Ritexa.
Ja go biorę, ja go, bro, ja go biorę od...
Ej, wybicie mnie, wybicie mnie! Wybicie! No szybko!
Patrzcie na mnie. Surprise, motherfucker!
Ja go biorę od...
Dobrze!
Zabiłem go.
Bij pingwina, bij pingwina, on ma ity, on ma ity.
O Jezu!
Bij pingwina.
Nie, zostaw go, zostaw go. Nie wolno, to twój kolega.
On ma... On...
My cię z nim ratowaliśmy.
No.
Nieprawda. Dobra, dobra, sojusz, sojusz, sojusz.
Oddaj nam łuk. Oddaj nam łuk.
Sojusz, sojusz.
Okej.
Oddaj nam łuk. <laughs> Sorry.
Sojusz. Ej, ej, pomóż, pomóż, pomóż. Weź, weź tego zenchantowanego sworda. Będzie.
Mam, mam łuk tego Ritexa. Mi się on należy, bo ja go zabiłem.
Ej, pomóż, pomóż, pomóż. Dawaj na tego.
Wiem, strzelam go.
Nie, bo ci wyciszyłem.
Uważaj, żebyś mi nie wszedł w celownik, bo teraz...
Dawaj, strzelaj w niego.
Ej, plecy, plecy mamy, plecy.
Wiem.
Spuki jakiś, spuki, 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 spuki.
Wybiję go!
No, dzięki, wybiłeś go w moją stronę.
Czemu mi pisze, zostałaś zabita przez puki?
Mi też tak pisze.
No to dobrze ci piszę.
Dobra, biegnę do was, na waszą klepę.
Ej, ale pingwin chce mnie zabić, a ja mam te, te i te ulepszone. <laughs>
Nie, nie chcę pisać.
Ej, no poczekajcie na kolegę, tak?
Dobra.
Yy, tak,
Łap strzałę!
Daj mi ten...
tu, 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 tu.
Daj mi łuk, daj mi łuk.
Nie mam. Y, mm, pan z hasma.
Masz! Ten łuk... Ej, on się ukrył na shifcie.
Ej, zaraz, ej, zaraz robię ciąg dalszy nastąpi, bo zaraz jest 10 minut, nie?
Wrac.
I?
No, a ty, Erwin, mi na, mnie nauczysz dodawać piosenek w trakcie filmu. Filip, dawaj, bijemy się jak mężczyźni, na łapki.
Stary, to jest easy, tylko musisz mieć... Tylko musisz obejrzeć mój film, y, jak...
Ha! Nie, na, na emeraldy.
Poczekaj, bo laga miałem. Stój, stój, laga miałem.
Dawaj na emeraldy.
Nie, na łapki lepiej. Ale strefa, ale strefa, ale strefa. Padasz, padasz.
Dobra, 3, 2, 1. Ciąg dalszy.
Siemaneczko, ludzie.
Nie. Ciąg dalszy nastąpi. Ty, ty,
Poczekaj!
Ej, jakiś typ, jakiś typ, jakiś typ.
ty, ty. Puu!